Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Robloxa. W dzisiejszym odcinku zagramy w grę, w której musimy przetrwać klęskę żywiołową. Co nadchodzi? Nie wiem. Czemu nie wiem? Bo nie wiem. <laughs> Po prostu nie. Przez ten czas sobie włączę głośniczki. Za głośno, dobra. Jakieś tornado pewnie będzie, albo jakaś burza. Przyciszę to trochę, bo będzie słychać tylko i wyłącznie ten szum, a nie mnie. A mam też mnie być słychać. Nie wyjeżdżajcie tym wagonem. O nie. Kwasowy deszcz. Jedno z najgorszych rzeczy, która mogła być. Kwasowy deszcz. To po prostu pada kwas, który roztapia po wszystko. Powoli roztapia dosłownie wszystko, jak tutaj sami widzicie. Budynek, patrzcie, jak już się zaczyna tu roztapiać. Wszystko się w sumie już powoli roztapia. Póki co najbardziej bezpieczne miejsce jest tu, gdzie teraz jestem. Tu by się... Czemu dostałem obrażenia? Halo? Czemu tu obrażenia dostałem? W wagonie jeszcze jest bezpieczne. Nie. O, ten już się rozwalił. Może ja też tam pójdę? A nie, tam dach tak średnio działa. Nie możemy dotykać teraz już nawet ziemi. Ziemia nawet zadaje obrażenia. No. Ty, zaraz przetrwam. Zaraz przetrwamy. O. Nie. Jak to tak? <laughs> Zawsze mogłem wejść do wagonu. Wagon też działa. Nie, dajcie. Jupi, wygrałem. Miałem najwięcej życia na koniec. Wygrał. Czy to jest... Nie. Widzowie, skoro to widzicie, jest jedna oznaka. Teraz wszyscy w komentarzach piszcie hashtag 67. Nie uciekaj. O, nie! Nie. O, to jest fajne. No chyba, że będzie tornado, no to nie jest fajne. Mogę tutaj zeskoczyć? Wolę nie. Wolę nie testować.
Dobra. Ja sobie wejdę na górę wieżowca. Wolę teraz wejść na górę, niż potem się śpieszyć, widzowie. Więc wchodzimy. Szybciej wchodzimy. Jeszcze szybciej. Dobra. Jesteśmy praktycznie na górze. Idziemy tędy. No. O, o. Tu się dostaje też deszcz Ja cię nie mogę. Ja... Aha. Walnął we mnie meteoryt. Serio. Serio walnął we mnie meteoryt. Nie, się nie mogę. Idealnie, po prostu tak idealnie we mnie walnął, że spadłem z drabinki. Nie wiem, nie mogło to w kogoś innego walnąć, musiało we mnie. No to trzeba poczekać. Przez ten czas jak czekamy, pamiętajcie widzowie, żeby zalajkować i zasubskrybować ten kanał, jeśli tego typu content wam się podoba. Meteoryty. Tu taki malusi, a tu taki wielki meteoryt. No jak to tak? Nie, nie. No, ej, halo? No dobra. Idziemy popatrzeć. Czy ktoś tam jeszcze żyje? Tam są dwie osoby. Nie chcę wiedzieć, co oni robią. O, wypadli. Helikopter, helikopter. Ale go laguje. O nie, woda pada. To oznacza jedno. Nadchodzi tsunami. Może. Albo po prostu cały czas tak się wznosi i opada, nie zwróćcie na to uwagi. Albo cały czas tak jest, że się wznosi i schodzi? Tak, chyba tak jest cały czas. Albo po prostu nadchodzi tsunami. Można do autka wsiąść. Oddawaj auto. Dawaj to auto. No nie, no dawaj auto. Dawaj to jakieś auto. Nie! Nie!
Ludzi chyba coś boli. No jak? Teraz jak rzutka spadam głową w dół jeszcze, no. Jeszcze powiedzcie, że to wygram, co? Aha, zginąłem. To jest nie fair. Nie. Jestem zdania takiego, że to jest nie fair. Jest nie fair, tak? No, co mnie zrzuciło teraz? Teraz serio, co mnie zrzuciło? Ugh. I znowu muszę czekać całą rundę. Nie wytrzymię. Cheater, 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 cheater. Zgłoś. Jedną opcję. Ten. Wybierz naruszenie. Oszukiwanie w grze. Gracz. O niku. Uwaga, uwaga. Podłoga. 4, 5. L, A. Lata w grze. Prześlij. Nie. Ja nie. Nie, nie zrobicie. Nie. Nie. To jest cheater. To jest cheater. To jest sery cheater. A, po prostu góra. Dobra. No jak można być takim cheaterem, no? Nigdy w żadnej grze nie cheatowałem i nie będę cheatował. Dobra, idziemy. Jeszcze wyżej. Coś, skądś mi się kojarzy ta mapa trochę. A, już wiem, z gry Eat the World. Zawsze jak byłem taki trochę większy, to wchodziłem na ten budynek i go zjadałem.
O, lawina. <laughs> No po prostu idealnie. Teraz to nie mamy wchodzić jak najwyżej. Tylko jak najbezpieczniejsze miejsce. A! Ale to głośne. Weź tam mi to przycisz. Przycisz to. Dobra. O co chodzi w lawinie? No z tej góry spadają takie wielkie kostki. Nie! Nie! Nie wytrzymam. Nie. Nie. Wiecie co? Ja się tak nie będę bawił. Ja wyjdę i wejdę jeszcze raz do tej gry, bo są małe problemy techniczne, jak sami widzicie. No, tam był cheater, tak. Był cheater. Teraz nie ma cheatera. Wszystko jest dobrze. Idealnie wręcz. O, meteoryty. Czemu mnie tu wcześniej nie było? Co tu masz na twarzy? Chodź na tu, chodź na tu, nie próbuj się wymigać. Co ty masz na... Jak ty się zgliczowałeś, powiedz mi. Nie chcę wiedzieć, co on robił. Jak gest. Jak on tak robi? No, ja też tak chcę. No ja też tak chcę. No trój, pokaż, jak to robisz. Aha. No, już koniec rundy. Koniec. Sztuczka. Hop i wracam. Hop i wracam. <laughs> Oboje wypadliśmy. Czekajcie. Widzowie, jeszcze raz tam teraz trzeba wejść. O, będzie się zaczynało, będzie się zaczynało. Będzie się zaczynało. Bez cheatera. Czyli mnie nie wywali w kosmos. No. Widzowie, na tamtym serwerze przez przypadek odkryłem cheatera, którego zgłosiłem, tak. Dobrze, że go zgłosiłem, bo mógł zhakować tą grę. A jakby ją zhakował, to bym nie miał w co grać praktycznie. Znaczy są jeszcze autka tamte. Dobra, zobaczymy najpierw, co jest za pogoda. Tu będę, to w razie co mogę iść tam. Albo tam. No, szybciej. Zobaczymy, jaki będzie napis. I jaki?
O, tu będzie najlepiej stać. Tu mam od razu wejście tu. I tutaj. Jak chcę wyjść wysoko, to mam tu. Jak chcę być pod przykryciem, to mam tutaj. I zawsze mogę tu jeszcze wejść. Śmiertelny wirus, unikaj tłumu. No, muszę unikać ludzi. Nie mogę być w tłumie. Tam kaszlą, to ja tam nie idę. Tam też kaszlą. Tu być bezpiecznie. Co robisz? Co ty mu robisz? Kręćmy w kółko się. Co to się stało? Chyba ten haker zaczął hakować tą grę. Chyba tak. To przez to, że zaczynają hakować, to wolę lepiej wyjść, zanim coś zrobi z kontem, więc ten odcinek zakończymy właśnie w tym miejscu. Do zobaczenia. Cześć. Pamiętajcie, że jak widzicie cheatera, zgłaszajcie to.